Czytanie z Księgi Wyjścia. Na pustyni całe zgromadzenie synów Izraela zaczęło szemrać przeciw Mojżeszowi i przeciw Aaronowi. Synowie Izraela mówili im: obyśmy pomarli z ręki Pana w ziemi egipskiej, gdzieśmy zasiadali przed garnkami mięsa i chleb jedli do sytości. Wyprowadziliście nas na pustynię, aby głodem umorzyć całą tę rzeszę. Pan powiedział wówczas do Mojżesza: oto ześlę wam chleb z nieba na kształt deszczu i będzie wychodził lud i każdego dnia będzie zbierał według potrzeby dziennej. Chcę ich także doświadczyć, czy pójdą za moimi rozkazami, czy też nie. Słyszałem szemranie synów Izraela. Powiedz im tak: o zmierzchu będziecie jeść mięso, a rano nasycicie się chlebem. Poznacie wtedy, że ja, Pan, jestem waszym Bogiem. Rzeczywiście wieczorem przyleciały przepiórki i pokryły obóz. A kiedy nazajutrz rano warstwa rosy uniosła się ku górze, ujrzano na pustyni leżało coś drobnego, ziarnistego, niby szron na ziemi. Na widok tego synowie Izraela pytali się wzajemnie: Manhu, to znaczy co to jest? Gdyż nie wiedzieli, co to było. Wtedy Mojżesz powiedział do nich: to jest chleb, który Pan wam daje na pokarm. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki. Pokarmem z nieba Pan swój lud obdarzył. Pokarmem z nieba Pan swój lud obdarzył. To, co usłyszeliśmy i poznaliśmy, i co nam opowiedzieli nasi ojcowie, opowiemy przyszłemu pokoleniu chwałę Pana i Jego potęgę. Pokarmem z nieba Pan swój lud obdarzył. On z góry wydał rozkaz chmurom i bramy nieba otworzył. Jak deszcz spuścił mannę do jedzenia, podarował im chleb niebieski. Pokarmem z nieba Pan swój lud obdarzył.
Spożywał człowiek chleb aniołów, Bóg zesłał im pokarm do syta. Wprowadził ich do ziemi swej świętej, na górę, która zdobyła jego prawica. Pokarmem z nieba Pan swój lud obdarzył.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Efezjan. Bracia, to mówię i zaklinam was w Panu, abyście już nie postępowali tak, jak postępują poganie z ich próżnym myśleniem. Wy zaś nie tak nauczyliście się Chrystusa. Słyszeliście przecież o Nim i zostaliście nauczeni w Nim zgodnie z prawdą, jaka jest w Jezusie, że co się tyczy poprzedniego sposobu życia, trzeba porzucić dawnego człowieka, który ulega zepsuciu na skutek kłamliwych żądz, a odnawiać się duchem w waszym myśleniu i przyoblec człowieka nowego, stworzonego na obraz Boga w sprawiedliwości i prawdziwej świętości. Oto Słowo Boże.
Niech będę. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Nie samym chlebem żyje człowiek, lecz każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Kiedy ludzie z tłumu zauważyli, że na brzegu jeziora nie ma Jezusa, a także jego uczniów, wsiedli do łodzi, przybyli do Kafarnaum i tam go szukali. Gdy zaś go odnaleźli na przeciwległym brzegu, rzekli do niego: Rabbi, kiedy tu przybyłeś? Odpowiedział im Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, szukacie mnie nie dlatego, żeście widzieli znaki, ale dlatego, że jedliście chleb do sytości. Troszczcie się nie o ten pokarm, który ginie, ale o ten, który trwa na wieki, a który da wam Syn Człowieczy. Jego to bowiem pieczęcią swą naznaczył Bóg Ojciec. Oni zaś rzekli do Niego: cóż mamy czynić, abyśmy wykonywali dzieła Boże? Jezus odpowiadając, rzekł do nich: na tym polega dzieło zamierzone przez Boga, abyście uwierzyli w tego, którego On posłał. Rzekli do Niego: jakiego więc dokonasz znaku, abyśmy go widzieli i Tobie uwierzyli? Cóż zdziałasz? Ojcowie nasi jedli manny na pustyni, jak napisano, dał im do jedzenia chleb z nieba. Rzekł do nich Jezus: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, nie Mojżesz dał wam chleb z nieba, ale dopiero Ojciec mój da wam prawdziwy chleb z nieba. Albowiem chlebem Bożym jest ten, który z nieba zstępuje i życie daje światu. Rzekli więc do niego: Panie, dawaj nam zawsze tego chleba. Odpowiedział im Jezus: Jam jest chleb życia. Kto do mnie przychodzi, nie będzie łaknął, a kto we mnie wierzy, nigdy pragnąć nie będzie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Panie Jezu, dziś do nas mówisz. Na tym polega dzieło zamierzone przez Boga, abyście uwierzyli w tego, którego On posłał.
Pierwszą osobą, która uwierzyła, to była Twoja matka. Tak, i to na samym początku my wiemy, poczęła Ciebie z Ducha Świętego, a przedtem uwierzyła słowom anioła wysłanego do niej, że stanie się matką Syna Bożego. Panie Jezu, i właśnie ta matka jest tutaj też obecna, która Ciebie najlepiej zna. I chcę ją poprosić, by nam pomogła zrozumieć tego, co do nas mówisz. Maryjo, Ty najlepiej potrafisz wsłuchiwać się w Ducha Świętego i też prosimy Cię, wsłuchując się w Jego natchnienia, podsuń nam te myśli, byśmy wiedzieli, jak mamy odpowiedzieć na dzisiejsze Słowo Boże do nas skierowane. W pierwszym czytaniu słyszeliśmy o tym, jak to zgromadzenie synów Izraela zaczęło szemrać na pustyni. Byli głodni i szemrali przeciw Mojżeszowi, który wyprowadził ich z niewoli egipskiej. Oczywiście Bóg wyprowadził ten naród z niewoli egipskiej przez Mojżesza. Tak. I tak mówią, obyśmy pomarli z ręki Pana w ziemi egipskiej, gdzieśmy zasiadali przed garnkami mięsa i chleb, jadali do sytości. Wyprowadziliście nas na tę pustynię, aby głodem umorzyć całą tę rzeszę. A przecież ten naród został wyprowadzony z niewoli. Nie pozwalano dzieciom męskiego rodzaju, chłopczykom się urodzić. A jeśli oczywiście rodziły się, to trzeba było je zabić. No i tak, nie pamiętają tego, jak to wtedy było, jak faraon kazał zabijać wszystkich chłopców. W sposób cudowny tylko ostał się Mojżesz uratowany.
Panie Jezu, jakże dzisiejsi ludzie zapominają o tym, co robią, czym drażnią Pana Boga. Jak dzisiaj zabija się dzieci. Tak, tylko w tym roku oficjalne statystyki z aborcji samej zginęło 25 milionów dzieci. A ludziom wystarczy, żeby tylko mogli zasiadać przed tymi symbolicznymi garnkami mięsa i mieć chleb do sytości, nie tylko chleb, taki jest człowiek, Panie Jezu. A co Ty mówisz? W sposób cudowny Bóg nakarmił naród wybrany na pustyni. Tak powiedział Pan, ześlę wam chleb z nieba. Ale też od razu dodaję, chcę ich także doświadczyć, czy pójdą za moimi rozkazami, czy też nie. Tak, Bóg zesłał im mannę, cudowny chleb, ale też podał ich kolejnej próbie. Wiemy, że były to węże, które jeśli ukąsiły, to człowiek umierał, potem zabrakło wody. A w jaki sposób byli poddani próbie? Otóż czy w tamtejszej trudnej sytuacji zwracali się do Boga? Tak. Czy znowu nie będą marudzić, narzekać na Mojżesza, że ich wyprowadził z Egiptu? Jakże znowu historia się powtarza. Coś powie, przesadzam, ale mogę powiedzieć, że Bóg nas dzisiaj, dzisiejszych ludzi doświadcza, też dopuszcza pewne nieszczęścia. A my, czy zwracamy się do Niego, czy nie chcemy wszystkiego sami naprawiać, a co najważniejsze, czy wracamy do przykazań Bożych? To doświadczenie tak długo będą, trudne doświadczenia, dopóki ludzkość nie zaprzestanie zabijania dzieci, ale i dorosłych, bo wiemy, że jest eutanazja i wiele, wiele innych grzechów. Jeśli ludzkość nie odstąpi od tych grzechów, to będą kolejne Sytuacje trudne, trudne, jak się zachowamy. Panie Jezu, przez apostoła Pawła mówisz, to mówię i zaklinam was Panu, abyście już nie postępowali tak, jak postępują poganie z ich próżnym myśleniem, czyli tak jak ludzie niewierzący, abyśmy tak nie postępowali, ale abyśmy nauczyli się Ciebie, wciąż poznawali, czego Ty od nas oczekujesz, tak abyśmy przyoblekli nowego człowieka, jak mówi dalej apostoł, stworzonego na obraz Boga, sprawiedliwości i prawdziwej świętości. Tak, Panie Jezu. I żebyśmy potrafili takimi być, to dajesz nam chleb żywy, samego siebie. Słyszeliśmy Twoje słowa. Jam jest chleb życia. Kto do mnie przychodzi, nie będzie łaknął, a kto we mnie wierzy, nigdy pragnąć nie będzie. Panie Jezu, wierzymy w Ciebie i tę wiarę teraz wyznajemy. Módlmy się za wszystkich ludzi, aby nie troszczyli się tylko o ten pokarm doczesny, ale zapragnęli Ciebie, Panie Jezu, chleba żywego na życie wieczne. Ciebie prosimy.
Módlmy się za ludzi uzależnionych od wszelkich nałogów. Ciebie prosimy.
Módlmy się, abyśmy zawsze chcieli, mogli i pragnęli Najświętsze Ciało Chrystusa spożywać w Eucharystii. Ciebie prosimy.
Módlmy się za wstawiennictwem naszej najlepszej Matki, za wszystkich, którzy mają problemy duchowe, stracili wiarę, poczucie własnego bezpieczeństwa. O potrzebne łaski dla nich. Ciebie prosimy.
Słuchaj.
Módlmy się o zdrowie dla Urszulki. Ciebie prosimy.
Módlmy się za tych, którzy nie pozwolili dzieciom się narodzić. Ciebie prosimy.
Złagodzenia gniewu Bożego nad grzesznym światem i rozszerzenia królowania dwóch serc miłości Jezusa i Maryi w Polsce i na całym świecie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlimy się za Ojczyznę, aby była wierna Bogu, krzyżowi i Ewangelii i o pełnienie jasnogórskich ślubów narodu. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się w intencji Ojca Świętego o pokój na świecie, za prześladowanych, za wiarę, za naszą ojczyznę, nasze rodziny, dzieci i młodzież, aby były silne Bogiem. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za Angelikę i Grzegorza, którzy się pobierają, o ich zdrowie i o szczęście. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się o wszystkie narodzone dzieci. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za wszystkich tutaj zebranych. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za wszystkich chorych. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za wszystkich powodzian. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się w intencji Dorotki, która w tej chwili rodzi, spodziewa się porodu, aby Pan Bóg jej pomógł. I proszę też o wypełnienie woli Bożej w moim życiu. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Przez wszystkie dzieci. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie, i módlmy się o przebłaganie Trójcy Przenajświętszej i Matki Bożej za wszystkie grzechy narodu polskiego. Ciebie prosimy.
Boże Ojcze Wszechmogący, przyjmij od nas te prośby, które Tobie przedkładamy Duchu Świętym, za wstawiennictwem Matki Najświętszej przez Chrystusa, Pana naszego.
Jesteśmy ludem nabytym cenną krwią. W radości Bogu oddajemy cześć. Gdy głosimy Bożą wielkość, majestat Jego i moc, to niszczymy moc szatana na ziemi tej. Uwielbiajmy Jego chwałę dzień po dniu. W radości Bogu oddajemy cześć. Gdy głosimy Bożą wierność i miłosierdzia dar, to niszczymy moc szatana na ziemi tej. Dziś Kościele żyjącego Boga wstań. Bóg królem Całej ziemi jest. Żadne moce ni zwierzchności nie wzruszą nas nigdy już, gdy stajemy w jedności. Nikt nas już nie rozdzieli, bo stajemy razem, gdzie nasz Bóg. Ogłaszamy mocą zła na świecie tym. Wasz czas już kończy się. Nasz Bóg dał nam zwycięstwo i my Jego Kościół dziś niszczymy moc szatana na ziemi tej. Zatem cały ludu Pana teraz wstań. Uwierz mocy słowa, które daje Bóg. Bo szatan jest pokonany i zastępy jego też, kiedy Kościół przyjmuje Bożą moc. Dziś Kościele żyjącego Boga wstań. Bóg królem całej ziemi jest. Żadne moce ni zwierzchności nie wzruszą nas nigdy już, gdy stajemy w jedności. Nikt nas już nie rozdzieli, bo stajemy razem, gdzie nasz Bóg.